Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się omówieniem pierwszego tematu z działu chemiczne podstawy życia. Zgodnie z nową podstawą programową zajmiemy się dziś dwoma pierwszymi punktami. Zacznijmy od tego, że pierwiastki dzielimy na makroelementy i mikroelementy. Makroelementy, których jest powyżej 0,01% w suchej masie komórek i mikroelementy, których jest poniżej 0,01%. No to może zaczniemy sobie od wymieniania tych pierwiastków. Makroelementy, czyli wapń, magnez, potas, sód i chlor. W tym pierwiastki biogenne wodór, węgiel, tlen, azot, siarka, fosfor. Dla przypomnienia pierwiastki biogenne to takie pierwiastki, które stanowią główny składnik związków organicznych. Mikroelementy zgodnie z tą nową, ograniczoną, że tak powiem, podstawą programową to żelazo, jod i fluor. No to teraz przejdziemy sobie do omówienia znaczenia biologicznego poszczególnych pierwiastków. Zaczniemy od makroelementów. Pierwszym z nich jest węgiel, który jest podstawą do budowy różnych związków organicznych. Jest to taki główny budulec, który tworzy stabilne wiązania z atomami pozostałych pierwiastków biogennych. Wodór jest podstawą wszystkich związków organicznych oraz jest to składnik wody. Tlen, tak samo jak wodór, jest podstawą wszystkich związków organicznych oraz pełni rolę w oddychaniu tlenowym, które swoją drogą będziemy omawiać w metabolizmie. Azot jest to składnik białek, które posiadają grupę aminową NH2. Jest to również składnik kwasów nukleinowych, występuje w DNA w zasadzie azotowej. Zaburzeniami niedoboru azotu są m.in. zahamowanie wzrostu czy zaburzenia metaboliczne związane z niedoborem białek. Fosfor jest to składnik szkieletu, składnik nukleotydów. Występuje jako reszta kwasu fosforanowego lub w wolnych nukleotydach, np. w DNA. Występuje on również w błonie komórkowej, która zbudowana jest z fosfolipidów. Zaburzeniami niedoboru fosforu jest zwiększenie łamliwości kości. Siarka jest to składnik keratyny białka, które buduje włosy, skórę i paznokcie. Występuje w aminokwasach w trzeciej strukturze rzędowej, tworząc mostki dwusiarczkowe. Jest to również składnik koenzymu A. Zaburzeniami niedoboru jest pogorszenie się stanu skóry, włosów oraz paznokci. Wapń jest składnikiem kości i zębów i jest niezbędny do funkcjonowania komórek nerwowych i mięśniowych.
Bierze udział w krzepnięciu krwi. Jest to również składnik ściany komórkowej u roślin. Zaburzeniami niedoboru wapnia może być osteoporoza, krzywica, próchnica czy zaburzenia krzepnięcia krwi. Magnez jest niezbędny do funkcjonowania komórek nerwowych i mięśniowych. Jest aktywatorem wielu enzymów. Wchodzi on również w skład chlorofilu. Zaburzeniami niedoboru magnezu jest zwiększenie pobudliwości komórek nerwowych, czy nawet zaburzenia pracy serca. Potas jest to składnik płynów ustrojowych oraz aktywator wielu enzymów, tak samo jak magnez. Bierze on udział w przewodzeniu impulsów nerwowych oraz wpływa na uwodnienie komórek. Zaburzeniami niedoboru jest osłabienie mięśni i zaburzenia pracy rytmu serca. Sód, tak samo jak potas, jest składnikiem płynów ustrojowych oraz bierze udział w przewodzeniu impulsów nerwowych. Zaburzeniami jego niedoboru jest utrata pobudliwości komórek nerwowych. I ostatni makroelement, chlor, odpowiada za gospodarkę wodną-mineralną organizmu. Jest to również składnik kwasu solnego, składnika soku żołądkowego. Jego niedobór powoduje zaburzenia trawienia. I tym sposobem przechodzimy do makroelementów. Mamy ich tylko trzy. Zaczynając od żelaza, jest to składnik białek złożonych. Hemoglobiny, która transportuje tlen, i mioglobiny, która ten tlen magazynuje. Żelazo wchodzi również w skład wielu enzymów, biorących udział w fotosyntezie czy oddychaniu tlenowym. Zaburzeniami niedoboru żelaza jest osłabienie, niedokrwistość czy zakłócenie wcześniej wspomnianego oddychania tlenowego. Jod jest to składnik hormonów tarczycy. Jego niedobór powoduje powiększenie się tarczycy i powstawanie tzw. woli. Fluor buduje kości oraz wchodzi w skład szkliwa zębów. Skutkiem jego niedoboru jest powstawanie próchnicy. I to tyle z teorii. Jest to mało, ale ważne, żeby zapamiętać, co powoduje dany pierwiastek. Teraz omówimy sobie zadania maturalne typowo pod nasz temat. Mamy wypisać wszystkie pierwiastki biogenne, a następnie podkreślić te, które występują we wszystkich związkach budujących organizmy. Możecie teraz zapauzować i zrobić zadanie sami. Gotowi? Wypisujemy węgiel, tlen, wodór, fosfor, siarkę i azot. A podkreślamy tylko węgiel, tlen i wodór. Koniecznie podzielcie się w komentarzu, czy mieliście dobrze. I jeszcze jedno szybkie zadanie z matury 2016 roku. Mamy wpisać nazwy pierwiastków w odpowiednie miejsce. Trzy podstawowe pierwiastki, jak wiemy z poprzedniego zadania, to węgiel, wodór i tlen. Następnie musimy pomyśleć, jaki pierwiastek wchodzi w skład białek. Jest to azot. Teraz musimy pomyśleć, co wchodzi w skład kwasów nukleinowych. Przeczytaj i pomyśl nad ostatnim zdaniem. Jeśli twoja odpowiedź to siarka i fosfor, to gratulacje. Jeśli nie, nic się nie martw, po prostu cofnij się i obejrzyj film jeszcze raz. Daj znać w komentarzu, czy podobał Ci się film. I nie zapomnij dać like i subskrypcję. Do zobaczenia!